Witajcie kochani, dzisiaj kolejny film pomidorowy, bo widzę, że jednak pomidory są teraz tematem numer 1 i najwięcej o te pomidory pytacie. Ostatnio pojawiło się takie zapytanie, co zrobić, jak sprawdzić, czy nasz pomidor ma zapylone kwiaty. Jak widzicie, tych pomidorów u mnie naprawdę kwitnie masa. Zaczyna robić się pięknie żółto w moim tunelu foliowym. Coraz więcej pomidorów wytwarza przepiękne kwiatostany. A już w niektórych można zauważyć, że są pierwsze pomidory. To mamy odmianę pomidora Brandywine. To jest odmiana, która nie rośnie jakoś bardzo wysoko. Jest to pomidor sztywno-łodygowy, więc bez problemu on sobie radzi bez podpór. Chociaż w zeszłym roku przyznam, że mając tego pomidora miał on tak olbrzymie owoce, że po prostu słaniał się do podłoża na skutek przeważania przez owoce. Jak sprawdzić, czy nasze pomidory są odpowiednio zapylone? Jak widzicie, w tym miejscu, gdzie wytwarza się owoc, jesteśmy 100% pewni tego, że nasz pomidor się zapylił. Ale co z innymi pomidorkami? Najpierw przystąpmy do pielęgnacji, ponieważ dzisiaj jest idealny dzień na to, aby przystąpić do pielęgnacji pomidorów. Odpowiem również na jeszcze inne pytania, które też się pojawiły przy okazji filmików pomidorowych. Jak widzicie, troszkę pojawiło się nam chwastów, więc te wszystkie chwasty najlepiej byłoby usunąć. Moje pomidory mają stosunkowo suche podłoże z wierzchu, jednak były one podlewane, więc system korzeniowy jest odpowiednio nawodniony. Zresztą widać po samej sadzonce pomidora, że bardzo ładnie ona sobie rośnie. Możemy również w tym momencie pozbyć się liści dolnych, które w niczym nam nie będą potrzebne. Urywamy sobie te liście delikatnie i wtedy też krzaczek nie dotyka tymi liśćmi podłoża, w związku z czym trudniej będzie mu zachorować na wszelkiego rodzaju choroby grzybowe, pleśniowe. Zauważycie również, że na moim pomidorze pojawiły się jakieś pierwsze zmiany. To nie jest nic złego, nic się nie dzieje, nie ma co się denerwować, że nasz pomidor choruje, że coś się z nim dzieje, po prostu taki liść sobie należy usunąć. Wszelkiego rodzaju przebarwienia na liściach mogą być różnymi objawami. Może to na przykład odpowiadać za to, że w pewnym okresie wzrostu pomidory miały jakieś niedobory pokarmowe. Mogło brakować fosforu, mogło brakować potasu, mogło brakować magnezu, wapnia. Także tych różnych rzeczy, które wpływają na zmianę liści pomidora, jest bardzo dużo. Ale najważniejsze jest to, żebyśmy przyglądali się tym górnym liściom. Jeżeli one są żywe, świeże, soczyste, ciemnozielone, świadczy to o tym, że nasz pomidor przeprowadza prawidłowo proces fotosyntezy i niczego mu nie brakuje. Jeżeli takie zmiany będą się gdzieś nasilały, bo teraz ja nawożę swoje pomidory głównie potasem, fosforem, mogę wówczas zastanowić się nad jakimś opryskiem dolistnym, na przykład wapnia, I wtedy też możemy zaobserwować, czy jakieś różnice w tym wybarwieniu liści się pojawiają. Natomiast jeśli górne liście są zdrowe, to nie ma się czym denerwować. Jak widzicie, w tym miejscu jest ten pomidorek, który jest zapylony. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć, czy inne pomidory i inne kwiaty również zostały zapylone, możecie sobie zerknąć właśnie w kwiatostany. Jak widzicie, tu się wytworzył kolejny pomidor. Natomiast jeżeli są już takie podsuszone kwiaty, które widzicie, możecie sobie delikatnie taki kwiat usunąć i wewnątrz zobaczycie malusieńki owoc pomidora. Takie kwiaty można usuwać, nie jest to żaden problem, pod warunkiem, że wychodzą one w delikatny sposób. I tu również widać malutkiego pomidora. Nie szarpcie się z tymi kwiatami. Jeżeli dotykacie jakiegoś kwiatka i widzicie, że on nie chce do końca wyjść z tego, zostawcie sobie, niech on sobie spokojnie obeschnie. Wówczas albo roślina sama go zrzuci, albo możecie jej pomóc i sami to wyciągnąć, ale jak wiecie, pomidorki radzą sobie doskonale same w tym, jak żyją. Nie ma potrzeby gdzieś tam ingerowania w ich strukturę, chyba że temperatury zaczynają nam przekraczać 30 stopni. W temperaturze powyżej 30 stopni pomidory zapylają się coraz gorzej. Nie są to niestety tak fajne rośliny jak powiedzmy papryka, która bardzo łatwo się pyli. Bakłażan jest stosunkowo też dość problematyczny. Natomiast jeżeli temperatury sięgają 30 stopni, możecie zapylać pomidory w dwojaki sposób. Możecie delikatnie poruszać na przykład wnętrzem naszego pomidorka, aby te pyłki się przeniosły między kwiatami, ale w ten sposób możecie sobie kwiaty uszkodzić. Możecie również w sposób chemiczny zapylać takie właśnie kwiaty. Są specjalne preparaty w sklepach ogrodniczych, które pomagają w zapylaniu. Taki preparat rozrabia się z wodą. Musimy sobie to przelać do spryskiwacza i delikatnie spryskiwaczem w każdy kwiatek rozpylić tą substancję. Można również zapylać patyczkiem. Patyczkiem możecie również jeździć po tych wewnętrznych kwiatach z kwiatostanu i też przenosić te pyłki między kwiatami. Ja natomiast zapylam pomidory w ten sposób, że jeżeli faktycznie te temperatury oscylują bardzo wysoko, to staram się po prostu chodzić między tymi krzakami, poruszać nimi troszkę w naturalny taki sposób. Tak samo wietrzenie tunelu powoduje też, że te kwiaty po prostu pylą i przenoszą się pyłki między nimi i bardzo ładnie się nam zapylają. Jeżeli w waszych krzewach, krzaczkach pojawią się takiego innego rodzaju innego rodzaju kwiaty, już Wam pokażę jakie. To są takie kwiaty, które ja nazywam pełnymi kwiatami.
Na przykład w tym przypadku widać, że ten kwiatek jest zgoła inny niż te pozostałe, co pokazuję Wam dla kontrastu. Wówczas możecie sobie takie kwiaty obrywać. Co prawda z niego zostanie wytworzony owoc, jednakże ten owoc będzie powiedzmy taki no niezbyt estetyczny. Będzie on bardzo pomarszczony z dołu, będzie posiadał takie zgrubienia jakby a la strupy, dziurki, będzie on bardzo nieregularny, no i taki generalnie powiedzmy nadający się bardziej na przecier, bo jeśli chodzi o ładne położenie na kanapce, no to ewidentnie tą piętkę i dół z pomidora trzeba będzie ściąć. Natomiast jeśli ścięlibyśmy ten kwiat w tym miejscu, wówczas pozbawiamy się tego pędu głównego, który odpowiada za to, żeby ten pomidor rósł nam w górę i żebyśmy mogli kolejne tak jakby rzędy pomidorów mieć w swojej uprawie. W związku z czym warto zostawić sobie czasem jakiegoś wilka. Jak widzicie, wilk tu jest boczny zostawiony, ponieważ ten kwiat będę usuwała. Jeżeli sobie go usunę w tym miejscu, nie mam w tym miejscu żadnego innego wilka, którego mogłabym zostawić i poprowadzić jako nowy pęd główny. W związku z czym zostawię sobie te dwa pędy, pozostałe sobie pousuwam, bo jak widzicie, wilki rosną w zastraszającym tempie i na tych dwóch pędach będę prowadziła sobie tego pomidora. Takie staśmowanie kwiatów jest bardzo częstym zjawiskiem, przynajmniej u mnie. Jak widzicie, tych kwiatów jest stosunkowo dużo. Ja się tym osobiście nie przejmuję, ponieważ wiem, że pozostałe właśnie grona wytworzą kwiaty już odpowiednie. Poprzez kwitnienie możemy też zauważyć, jaka różnorodność jest wśród pomidorów. Niektóre u mnie krzaczki, nie przejmujcie się chwastami, w sobotę będę na pewno plewiła w tunelu, jeszcze nie wytworzyły żadnego kwiatostanu, a niektóre pomidory są po prostu całe obsypane. Ostatnio jedna z Was pytała właśnie, czy dużo pomidorów mi kwitnie. No i śmiało mogę powiedzieć, że gdzieś w granicach 90% krzaków już ma faktycznie wytworzone przepiękne kwiatostany, których jest bardzo dużo, a niektóre pomidory, na przykład jak ten, widać, że już wytworzyły pierwsze piękne pomidory i to jest odmiana szmaragdowa gruszka. Także ten pomidor będzie troszkę inny, ale widać, że to grono już tu jest naprawdę, naprawdę ładne. Co jeszcze jest bardzo ważne? Wybierajcie sobie takie dni na powiedzmy przycinanie tych wilków, czy ich usuwanie, na wszelkie opryski, na wszelkie jakieś rzeczy związane z pyleniem i tak dalej. Dni stosunkowo chłodniejsze. Wiem, że nie zawsze mamy wpływ na pogodę i nie zawsze możemy sobie pozwolić na to, że wybierzemy sobie jakiś konkretny dzień. Jeżeli wszystkie dni są faktycznie pogodne i bardzo upalne, róbcie to raczej wieczorem. Wówczas nie narażamy naszej rośliny na dodatkowe działanie warunków atmosferycznych, które są na zewnątrz. Bo jeżeli na przykład usuniemy sobie wilki, Z takiego krzewu. I z tego krzewu usuniemy kilka tych wilków. Ja będę jeszcze podwiązywała te krzewy, ale to też dla Was chcę nakręcić filmik, żebyście zobaczyli, w jaki sposób ja podwiązuję swoje krzewy, bo podwiązuję je zarówno sznurkami, jak i specjalnymi klamrami. Pokażę Wam, jak one się sprawdzają, jak w ogóle, czy one są warte zakupienia, a są stosunkowo niedrogie i można je używać przez wiele, wiele lat. Więc jeśli usuniecie sobie takie wilki, jeżeli zrobicie jakiś oprysk i bardzo mocne słońce przyjdzie na Wasze pomidory, to po prostu poparzy Wam zarówno owoce, kwiaty, liście, jak i spowoduje, że ta roślina w tym miejscu, gdzie usuniecie wilk i będzie się sączył sok, który znajduje się wewnątrz łodygi rośliny, będą dodatkowo powodowały, że ta roślina stanie się bardziej delikatna. Jak stanie się bardziej delikatna, istnieje duże prawdopodobieństwo, że albo będzie musiała to odchorować, albo taką sadzonkę stracicie. Więc wybierzcie sobie dzień najlepiej bardzo pochmurny i wtedy macie całe 24 godziny de facto na pracę w ogrodzie. Ja właśnie w dniu jutrzejszym, w sobotę, ma być u nas pochmurno, więc będę sobie ogławiała pomidory, czyli usuwała wilki, będę je podwiązywała. I jeżeli za tydzień, dwa będę widziała, że gdzieś tam plamki się jakieś pojawiają na wyższych liściach pomidorów, wówczas zrobię sobie oprysk wapniowo-magnezowy. Jak wiecie, ja swoje pomidory nawożę tylko i wyłącznie obornikiem, ale jeżeli trzeba, to jakieś opryski dolistne, naturalne oczywiście robię, bo nie chcemy jeść chemii. Dużo z osób się również zmaga z mszycą. Jeżeli macie problemy z mszycą, jest na moim kanale również filmik na temat naturalnego oprysku z czosnku, który jest bardzo, bardzo efektywny. I mogę Wam uczciwie powiedzieć, że jeżeli chodzi o żółte wstążki w ogrodzie, też spisują się znakomicie. U nas bardzo dużo biedronek się pojawiło. De facto śliwa, z którą mieliśmy bardzo duże problemy w zeszłym roku, w tym roku jest naprawdę piękna i nawet widzę jedną biedronkę, więc Wam pokażę na tych naszych śliwach. Widzicie, wiszą żółte wstążki, które miały zwabiać biedronki. I zobaczcie, nie jest to <laughs> powiedziane, że faktycznie to jest jakieś oszustwo, bo zobaczcie, jedna biedronka, to jest druga biedronka, więc te biedronki sobie po tych liściach i po tych wszystkich drzewkach maszerują, co nie zmienia faktu, że faktycznie tej mszycy jest troszkę na tych drzewkach, ale głównie ona przenosi się z róży. Także jeżeli macie pomysł, żeby sobie takie żółte wstążki zaczepić i czy to faktycznie ma sens, to nasze biedronki potwierdzają, że ma. O, biedronka uciekła, jedna, druga, ale już też można zauważyć, że maszerują sobie tu mrówki, czyli widać, że gdzieś może w wyższych partiach te nieszczęsne mszyce się pojawiły. Także kochani, ja się biorę za pracę, powoli zaczynam przygotowywać rzeczy na jutro.
Będę musiała jeszcze parę rzeczy posadzić, bo jeszcze dużo pracy przede mną, pielenia jest przede mną ogrom, ale jest taka potworna susza, że każda roślina po prostu, której próbowałam pomóc, żeby coś tam wypielić, to niestety wszystkie korzonki się urywają. Dajcie znać, jak wasze pomidory, jak u was mija sezon, czy wszystko jest ok, czy już tam gdzieś się z jakimiś chorobami zmagacie, no i jak z mszycami, bo u nas mszycy i ślimaków po prostu na pęczki. Także całuję Was gorąco, życzę cudownego, wspaniałego weekendu. Przez weekend nakręcę Wam o podwiązywaniu pomidorków i o tym, jak je prowadzić, na ile pędów i jak to robić. Pozdrawiam Was serdecznie, całusy, pa pa!